Co byś chciał? Na jaką ty byś postać najbardziej chciał?
Dużo stoperów mieć.
<laughs> Dużo stal palelu? Robimy szybki opening. Wow! Dobra, otwieramy. No dobra, co tam chcesz pokazać?
Eee, miałem innych jeszcze zdobyć.
Wow, no to otwieraj szybciutko i będziemy zaraz robić opening.
Okazję tylko swoich tych.
No dawaj.
To,
Po kolei trzeba, weź to dziesięć.
tutaj, potem to.
Tak, tak jest. Szybciutko, szybciutko. Dzisiaj robimy szybki opening. Wow, broka mamy. Dobra, teraz wychodzimy. Powiedz mi...
Nie chcę pokazać, jak jest smaku być.
No pokaż, bo ja chcę ci powiedzieć na opening już.
Których nie mam. Taka, jak są te tych, których nie mam.
Tak jest, to wszystko będziesz miał. Teraz słuchaj.
Tak.
Tata chciałby ci kupić prezent na Mikołaja, którym ty jesteś Mikołajem, ale tata też by ci chciał kupić.
Tak. Tak.
Ale tata też by ci chciał kupić prezent.
Tak naprawdę ja mam też prezent.
Weź zobacz do sklepu.
A tak. Jakby. A ja prawdę do sklepu to tam jest.
No. Wejdź do sklepu, zobacz co mamy.
Jest tylko Leon jak F N A F.
Jest Leon, ale Leona byśmy sobie wydropili, co? Ale ja ci mogę dać tego megaboxa i...
A to wafli?
Yy, I za free. Weź za free szybko najpierw. Dawaj.
Mam no więcej, możemy tutaj sobie wziąć, prawda?
Żabki, dobra, to na razie jest dużo jest skinów. Weź otwórz dziewięć skrzynek. Ale szybko otwieramy. Szybko. A!
Poleciało.
Dawaj, jeszcze osiem skrzynek. I potem weźmiemy megaboxa.
O, jest, jest te po pięć cztery.
No. Jeszcze siedem. Jeszcze siedem.
Tak, potem, potem to sześć, to sześć,
O, o. Wejdź. Mhm. Nie ma nic. Znaczy, nie ma dodatków, no.
sześć, siedem, siedem, nie siedem, potem się sześć.
Pięć jeszcze. <laughs> Pięć. Yy, no dobra. Przekonałeś mnie. O dwa. Mamy darmowe tokeny. Jeszcze cztery.
E, to, tak, potem pokażę.
Cztery. Uuu.
O, a.
Pomalutku, bo jak za szybko klikasz, to źle klikasz, no.
Jest to trzy.
Znaczy, ogólnie możesz szybko. Dobra. Chłopie, bierzemy dwa.
Tak.
O, no, nie musisz mocno walić. Aha, jedenaście.
Jest jedna.
Pomalutku, pomalutku, bo ty za mocno walisz, za mocno walisz. Ty paznokciami walisz chyba.
Chyba by nie mieć o.
Ła, nie, etykiety. Dobra, to weź.
O, ktoś się tutaj wysać ci.
Czekaj, musimy zrobić, żeby nas nie zapraszał. Weź idź do sklepu i weźmiesz od taty prezent Megaboxa.
Konie.
Weź sobie Megaboxa.
I to.
Megaboxa weź.
To ja.
Megaboxa. No, weź sześćdziesiąt.
Prawda, to, kto to tutaj pisze?
Tutaj, że będzie Megabox i że ma bardzo dużo, że ma dziesięć razy więcej niż mały box. No to otwieramy.
Ach, czekaj, co byś chciał? Na jaką ty byś postać najbardziej chciał?
Dużo stoperów.
<laughs> Dużo stalpalelów?
Mieć. Tak, bo mi brakuje.
O, ale jeszcze nie możesz mieć stalpalelów.
Nigdy będę na pasku pozwolił.
Czekaj, zobaczymy. A, już nie możemy, już nie możemy, bo chciałem zobaczyć, czy star powery możemy zrobić. No dobra, dawaj, otwieraj. Pomału, tu pomału, tu pomału.
Jak skończę skrzynkę, to może pięć chyba to będzie.
Pięć chyba nie będzie. No dawaj, zobaczymy. Jeden pomału, trzynaście Jessie, Brock, Pam, Colt, Barley i dwieście tokenów.
Desi. Blok. Pam. Kort. Balek.
No nawet ładnie, no. Nawet ładnie.
O, jeszcze to na mnie.
Teraz, hmm, tego nie mamy aż tyle. A co ty, to dużo jest.
Czerwonego, to czerwone.
Poczekaj, idziemy, zasłaniasz sobie telefon, poczekaj, wyprostuj się.
Po pasku.
Poczekaj, idziemy na bohaterów, zobaczymy, czy <gasps> możemy ją zupgrade'ować. Widzisz, niepotrzebnie nie zrobiliśmy tego wcześniej. To wiesz co? To tata ci da jeszcze jedną szansę. Chcesz jeszcze jednego boksa?
Tak.
Otwórz szybko dziesięć małych. Wszystkie boksy otwórz. Wszystkie boksy, jakie masz. Jak coś trafisz, to będzie dobrze, a jak nie trafisz?
I jeszcze, to jeszcze jedno, potem to.
Tak. Jakie chcesz, jak chcesz, otwieraj.
Ale dużo.
Dawaj. Jak nic nie trafisz, to tata ci da jeszcze jednego boksa.
Uuu, o, trzy!
Trzy! A nie, bo to jest duży boks. To jest duży boks. W dużym są trzy chyba. No. Zaraz zobaczymy, poczekaj.
Uuu.
No, w dużym są trzy. W małym dwa, a nie miałeś?
Te, o tego nie miałam nigdy.
No, możliwe, że miałeś. <laughs> Trzy gemy, no. Teraz małe. Wszystkie małe. Otwieraj wszystkie. <laughs> Nie musisz biegać. No dawaj malutkie. No, zobaczymy. A co chciałbyś najbardziej dostać od Mikołaja?
E, prezenty, całą masę prezentów.
Całą masę!
Taki pokażę wszystkim czekolad.
To nie teraz. Dawaj, tutaj otwieraj boksy lepiej. Czekoladki to mówię, że już nie chcesz jeść czekoladek.
Tak chciałam wszystkim pokazać.
Ja wiem, ale otwieramy boksy, to wszyscy... To jest taka wymięta czekoladka.
O.
No już nie bardzo, ale klikasz jeszcze pięć, no. Dawaj. Coś mamy dzisiaj pecha, co?
O.
Wiesz, co to jest pech?
To to po...
Nic, to jest napis. Otwieraj boksa. To tylko mówi ci o boksie, jaki będzie. Wiesz, co to jest pech, Alex?
Nie.
Hmm, jak ktoś nie ma szczęścia. <laughs> O! I znowu wszedłeś tutaj. Dwa boksy, jeszcze dwa boksy.
Tak.
Jak nic nie wylosujesz, ani Star Powera, to tata ci da jednego boksa. No dawaj, dawaj.
O, nie, nie wyrysowałam.
To w takim razie idziemy do sklepu. Weźmiemy sobie gemozy.
O nie!
No, poczekaj, poczekaj.
Podoba mi się te.
A tu już mamy kupione, to trzeba osiemdziesiąt aż. Oh. No to...
Nie, to jest woda.
Co, czekaj, wezmę ci.
Tu muszę otworzyć. Aj! Telefon nam spadł!
To nie była moja wina. Ja moja, na moją rękę trafiłem, kliknąłem swoją ręką.
No widzę. Dobra, mamy gemy. Bierz sobie boksa. Mega boksa, mega boksa. Nie, tego dużego. Mhm. Że jest dziesięć razy więcej niż w małym. No. Ale to jest ostatni boks dzisiaj. I czekaj, zobaczymy. pięć jest. A, dzisiaj mamy pecha. No, a tata chciał, żebyś cokolwiek wylosował.
Ała.
Trudno. Czasami i tak bywa, wiesz? Stal palela. Czekaj, zobaczymy.
Nie, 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 nie chcę otwierać wyjść. Chcę nie pokazać.
No, co chcesz pokazać?
Pan mi chciałby, o, nie, chciałby te kupić dwa, bo mi się podoba.
O, o. Te dwa byś chciał, to może innym razem kupimy.
O, nie, ma, możemy, nie mamy dużo gemów.
Nie, nie. Ale dzisiaj nic nie wydropiliśmy.
O, o, o.
Dzisiaj nic nie wydropiliśmy. Poczekaj, może... O, o! Tata zastopował. Może... Może, poczekaj. Nie, wystarczy dzisiaj. Wystarczy. Dzisiaj nie mieliśmy szczęścia, no. Konie nie wyszło już tak.
To chciałem,
Ale masz inne postacie, które się udało.
my by chciał innych jest do kozy.
Dobrze, a poczekaj. Nie mamy, nie mamy na razie. Więc teraz pożegnamy się ze wszystkimi. Powiedz dziękuję.
Pa, pa. Dziękuję.
Dziękuję wszystkim, pa pa.
Dziękuję wszystkim, pa, pa.
Do zobaczenia. Yy, zostawiajcie lajki i wpadajcie na kolejne openingi.
E, I zostawcie z lajkami serduszka. Możecie to tylko chcecie serduszkami dać.
Skąd masz taką czapkę?
A to tam mi chciał dać.
Dawaj buziaka i żegnamy się. O, trochę cię ciepła ta czapka, co?
Pa. Tak.
No dawaj buziaczka.
Pa, pa. Mm.
Tu, tu mi, mi buziaczka, mi. Mm.
Mm.
Pa, dobra, do łóżeczka idziemy. Ale to nie wszystko jeszcze. Chciałem wam serdecznie podziękować za losowanie dzisiaj. Pięć osób zostało wylosowanych, czterech wspierających i jeden widz. Niestety jeden widz, jeden wspierający nie miał subskrypcji na publicznej i zostają trzy osoby, dla którym otworzę, dla których otworzę największą ofertę na ich koncie. Teraz słuchajcie, zapraszam również do klanu Veni Gaming YouTube, do naszego głównego klanu, jeśli macie piętnaście tysięcy lub coś koło tego. I no, pff, teraz mamy miejsce, czasami nie mamy miejsca, czasami mamy miejsce, ale również zapraszam serdecznie do naszego klanu, do naszej akademii, gdzie jest mało miejsca ogólnie, jest bardzo dużo zaproszeń. Do tej akademii możecie wpadać, zaraz wam pokażę. Yy, dziennie tam potrafi na przykład stać dwadzieścia trzydzieści requestów, więc upewnijcie się, że jesteście widzami, którzy przychodzą na live'y i napiszcie jakiś ciekawy request, to myślę, że na pewno was przyjmiemy. To jeśli chodzi o przyjęcie do klanu oczywiście.
I jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję moim wspierającym. Dla wspierających będą kolejne losowania, natomiast teraz czekam na oferty od zwycięzców. No i mam nadzieję, że będą to oferty nawet do pięciuset złotych. Jeśli będziecie mieli ofertę powyżej pięciuset złotych, to jej nie otworzę. Chociaż może mogę przemyśleć. Natomiast jeśli będziecie mieli oferty do pięciuset, czekam, czekam, czekam. Pamiętajcie, wszystko było podczas ostatniego odcinka. No a następne losowanie dla wspierających myślę zrobimy przed świętami i też będzie jakieś mega. To by było tyle, chyba tak mi się wydaje. Jeszcze raz dziękuję za przychodzenie odcinków. Moim wspierającym i tym najbardziej, najbardziej fajnym yy, wspierającym w sensie ludzi, którzy, moderatorom, którzy pomagają mi. Pamiętajcie, jak nie macie co robić, to pomóżcie temu odcinkowi yy, i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, trzymajcie się.
Call me a shooting star. Let 'em know.